Jo, siemanko mordeczki, jestem Staniek, a dzisiaj wam pokażę, jak dobrze budować. Więc idziemy sobie na mapę odpowiednią, ojejciu, odpowiednią mapę. O, może na przykład być, no ID na przykład. No, zachęcam do zasubskrybowania kanału i zostawienia łapkę w górę pod tym filmem, a ja sobie z panem Misiem usiądę. O, pan Misio. Dobrze, piątka, panie Misio? O nie, to nie to, przepraszam. Piątka. Co, strefa idzie? Od kiedy tak? Dobrze, więc wchodzimy. Ja tylko chciałam nagrać ten poradnik. No i będę kończył, bo to tylko miał być poradnik, jak dobrze grać. Znaczy, jak dobrze budować, nie jak dobrze grać, bo... Dobra, jakieś bronie podstawowe, załóżmy, że to, no nie to, tylko na przykład to się opłaca naprawdę. Na przykład to lub to, jak to. No, nie każdy weźmie bronię, które lubi, ale jakby co, gdy lubicie, w sensie, gdy na daleko, gdy w locie i tak dalej, to zawsze bierzcie to zamiast kara, wiecie czemu? No wiem, że skar taki dobry i tak dalej, ale to jest opłacalne, ponieważ jak strzelicie tym, to taki laser tak samo, tak strzelicie i to tak samo trochę na niego, na typa leci i wtedy, no i wtedy dużo mu zadaje. Bo to zadaje 30, a w głowę lub 60 lub 30, no więc pierwsze, żeby dobrze budować, to ustawienia. Wchodzimy sobie w ustawienia. Ja oczywiście pokazuję, jak na PS4 grać, oczywiście. Ustawienia. I tutaj ja mam na przykład takie. Czułość przy trybie budowania mam 1,5, przy edycji mam 1,3. Dalej, aha, to dobra. Jasność mam taką, to mam takie, to mam tak. Czekajcie. Coś jest źle. O nie, dobrze. Takie, to mam takie, to mam takie, to takie i to takie. Dalej, to już nieważne. To czułość, to czułość, to nieważne. To już mówiłem. A i to mam jeszcze 29 na 29. To mam włączone 46 na 51. Muzykę to tak wszystko na 100, to już jest nieważne. Ale tutaj wam coś pokażę. Gdy macie to, nie? I to się bardzo opłaca. I wchodzicie w.
O, to! I to się przydaje. I to włączacie, nie? Później, no i to wszystko z moich ustawień. Później, gdy gracie wtedy, będziecie grać, to gdy będziecie mieli jakiegoś typka, no to będzie wam pokazywał takie kroki, takie nóżki i to wiadomo, że jest jakiś typ. Na przykład gdy ktoś pływa, no to będzie taki ludzik, który pływa, ludzik, który pływa. Na przykład gdy ktoś leci helikopterem, to będzie helikopter, a gdy ktoś płynie łódką, to będzie łódka. No. No i teraz wam pokażę, jak dobrze się budować. Więc tak. Najłatwiej, żeby podjechać przeciwnika, to zawsze budujcie o tak, on będzie miał was trudno strzelić, tylko musicie być tak nisko. Najlepiej to na kucaka. Wolno będziecie iść, ale nie bójcie się, że heada dostaniecie. No. I później już tam robicie, co chcecie. No tak. Coś takiego, nie? I jeszcze... Jak budować najłatwiejsze schody do góry? No to najłatwiejsze to wiadomo, że tak, co nie? No to takie łatwe, nie? To dla podstawowych. Tak trudniejsze to są coś takiego na przykład. To jest coś takiego, nie? I to wygląda o tak. I wtedy dużo materiałów, ale gdy dużo materiałów tracicie, ale gdy przeciwnik was zestrzeli, to musi raz i dwa. I tam czasami też trzy, nie? Bo tutaj to wiadomo, że może sobie tak kucnąć i od dołu was tam. No i problem. I spadacie. No. Czyli to są takie. To są takie. A teraz pokażę wam takie bardzo trudne. Znaczy nie wiem. Znaczy dla mnie są łatwe, może dla was będą trudne. Budujecie coś takiego, coś takiego, coś takiego i coś takiego. Tak, tak, tak. No. Widzicie, czasami sam się zablenduję, czyli jeszcze raz. Tak. Tak, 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 tak. Pokażę to w zwolnionym tempie. Stawiacie tutaj schody. Tutaj podłogę, tutaj kolejne schody i później tutaj ścianę. I później tak szybciej, nie? No. No i to właśnie wygląda o tak. Nawet spoko. No bo wtedy przeciwnik ten może skolapsować was o tak. Na przykład tak. Raz, dwa.
i 3. I wtedy wy się możecie już upewnić, jak macie włączone tamto, co ja wam pokazałam, że ktoś strzela, więc szybko zejdziecie takim sposobem lub szybko po schodach wejdziecie. Ten sposób to jest coś takiego, nie jesteście wysoko, tutaj, bo tutaj akurat pokazuję na dwie osoby, ja jestem sam. No ktoś tam strzela, ktoś tam strzela, to wy się już orientujecie i robicie coś takiego. Tak, tak. I wtedy upadku nie tracicie i jeszcze nawet was nie sklapsuje, bo jeszcze to się będzie trzymało na tym. A nie, sklapsuje. A no tak, bo się tutaj nie trzymało. Tak to by was nie sklapsował. No i teraz edycja. No i jeszcze tak. Gdy chcecie jeszcze budować takie 90, dobre, to polecam to, co ja miałam, nie? Wtedy budujecie tak, tak. W sensie ja buduję 180 częściej. Ale teraz nie wiem, co zbudowałam. Nie wiem, co zbudowałam, więc tak budujecie. Później tu, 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 tu i tak dalej. No, 90 to każdy z was zna, znając życie. Niektórzy youtuberzy budują coś takiego, że tak, później budują 90 i później gdy tak budują, to nie, że podłogę stawiają, nie, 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 tylko że schody, tak jakoś, nie wiem, jak oni to robią. O, tak schody, że tak. Że coś takiego, nie? A ja właśnie takiego czegoś takiego nie umiem, więc ja buduję zawsze tak. Coś takiego zawsze buduję. Czasami się zapętla, ale to już nieważne. Jeszcze wam może pokażę, jak aima dobrego cela mieć. Miałem taką kiedyś mapkę, ale już ją nie pamiętam, usunąłem już ją. No. No więc, no, to z budowania tyle, jeszcze edycja i tak dalej, nie? No, z edycją to chodzi o coś takiego, na przykład gdy macie, pokażę wam taki fajny trik, nie? Gdy gość się tu na przykład leczy, to, chociaż nie ma ogniska w grze, ale gdy się leczy, nie? I czekajcie, coś takiego to było. Gdzieś to było takiego. No, czekajcie, to było, jak trudno się to robiło, ale... No, że musicie stać, na przykład tak się czasami leży, na przykład to. Widzicie? I że musi tak chwilę, tak długo stać, nie wiem, czy to naprawili, tak długo stać, później tak i w to możecie wejść, ale to działa tylko na ścianach.
Kurde, no. Nie pamiętam, no. Do szybkiego. Jejciu, ja jestem dziwny. Gdy chcecie szybko przemienić ścianę, to jak i macie heavy sniper, to robicie tak i szybko tak robicie, nie? To zależy też od FPS-ów. A, i jeszcze gdy zawsze rozwalacie ścianę, nie? Gdy zawsze rozwalacie ścianę, po raz, oczywiście to na raz rozwalę, bo to jest taka mapa, że tak i później wy zawsze wyciągajcie pompę. Bo nie wiadomo, czy on zedytuje. I jeszcze gdy podmienicie ścianę i on stawi schody, to wy później nie to, że stawiacie też takie schody, tylko stawiacie coś takiego. I później możecie sobie tak z nim tutaj tak coś zrobić. Na przykład, ojejciu. No i tak wtedy macie tango i później tyk i tyk, nie? No. No i to jeszcze taki jest łatwy triczek, gdyby kolega byłby, tylko że nie, zaraz będzie grał, że o matka, o matka, że jak ktoś, no chociaż no, że ktoś ciągle buduje takie schodki, nie? No to widzicie? I wy, o matko, akurat teraz mi się nie udało. Ktoś ciągle, chcecie to zniszczyć, robicie takie ściany dwie. On później, wy to niszczycie, niszczycie. On daje ciągle te i tak się laguje i później robicie mu tak i on nie wie, o co chodzi, nie? I wtedy łatwo możecie go zabić. No, więc co jeszcze wam bym powiedział? No, o na przykład aima. No to aim, na przykład, nie wiem, weźcie, możecie sobie czasami zrobić coś takiego, na przykład stawcie coś takiego, na przykład załóżmy, że to jedna ścianka, jeden typ, drugi typek, no co jest? Trzeci typek i czwarty typek, nie? I będzie cztery typy, nie? Cztery typa. Ja tak mówię, ale się mówi typów. No i później, nie wiem, ustawiacie się na przykład, nie wiem, jak tam chcecie, z góry czy z dołu. Mi to obojętnie, nie? Na przykład ustawiam się na dole, się ustawię, nie? No to już jestem, nie? No to na przykład chcę sobie potrenować aima z, nie wiem, na przykład, a nie wiem w sumie, może z tego. Czekajcie, jeszcze tam to zniszczę.
Właśnie z tego, jaka to, nie pamiętam, jak się to nazywało. To na pewno trzeba troszkę do góry sobie, ale na przykład z AWP, nie? No to później tyk, jeden leży. Na przykład ten dalszy. No, no scope'em to zrobiłem teraz. No scope'em. Oj, teraz mi się nie udało, no. No scope'em. Okej. No, na przykład możecie jeszcze sobie wszystkich broni potrenować. No w 5 minut wiadomo, że się nie nauczycie, będziecie musieli jakieś tam godzinkę lub 30 minut potrenować to, nie? Wiem, że to jest nudne, ale wtedy mówię wam, będziecie mieli więcej minut, większy level, no w ogóle będziecie lepsi. No. Na przykład tamte schody. Oho, nie udało się schodów. No więc ja wam dziękuję za oglądanie i zobaczyska, narka.